Cześć widzowie, ja jestem Michał, a to jest kanał Cyna i Ołów. Na zakończenie cyklu o karabinie Stgw 57 chciałem pokazać Wam 5 pozycji wydawniczych, czyli 5 dokumentów, które są dostępne w wolnym obrocie na sieci w postaci PDF-ów lub linków lub manuali w postaci stron www, które powinny być bardzo przydatne dla każdego entuzjasty posiadającego taką broń, dla każdego, kto planowałby taką broń zakupić oraz dla osób, które planowałyby ewentualnie samodzielnie dokonywać w niej drobnych napraw, konserwacji, wymian elementów i rozmaitych innych czynności, które nie są zastrzeżone tylko dla rusznikarzy. Pierwsza pozycja jest to katalog części zamiennych, czyli Ersatzteil Katalog. Ona jest dostępna w dwóch językach. Linki do tych PDF-ów, jak również inne przydatne linki, o których mówiłem w poprzednich odcinkach, będziecie mieli w komentarzu do tego filmu. I w tym dokumencie znajdziecie ni mniej, ni więcej tylko skatalogowane wszystkie części, z których ta broń się składa, czyli macie rozpisane wszystkie istotne i nieistotne i mniej istotne elementy broni. Macie rysunki złożeniowe, jak dane elementy są zbudowane. Z tych rysunków wynika jeszcze jedna rzecz, mianowicie poziom detalu, do którego producent zaleca w warunkach no, takich już rusznikarskich tę broń rozbierać, czyli na przykład zobaczcie, że celownik, tylny bęben celownika, który tutaj jest oznaczony numerem 6, jest traktowany jako całość. Jego już się dalej nie rozdziela. Jego co prawda w jednym z dalszych manuali zostanie pokazany w większym detalu, natomiast z punktu widzenia części zamiennych jest to jedna część. I teraz tak jak widzicie, macie tutaj wszystkie części, z których ta broń się składa. One są tutaj skatalogowane, manual jest w języku niemieckim i francuskim. I teraz najprzydatniejszą rzeczą, oprócz tego, że wiecie, z czego ta broń się składa i jak te części są wzajemnie ze sobą ułożone, są niemieckie nazwy danych elementów, ponieważ tak jak wspominałem, w przypadku poszukiwania zamienników czy akcesoriów, próby przeszukiwania Google'a na angielskie, czy też tym bardziej polskie odpowiedniki tych części nie dadzą Wam żadnych rezultatów. Tutaj macie, oprócz tego, że są rozpisane wszystkie części, są rozpisane również elementy wszystkie fabrycznego kitu do czyszczenia, warianty rozmaitych części, na przykład tutaj na jednym z poprzednich rysunków był na przykład bagnet, który, jak się okazuje, występuje w dwóch wariantach mocowania, model 55 i model 70. One są nieco inaczej skompletowane. I tenże podręcznik, czyli RSA Style Katalog podręcznik części zamiennych, służy Wam do identyfikacji prawidłowego nazwania wszystkich części karabinu, również narzędzi, które są potrzebne do jego obsługi, i dzięki temu możecie sprawnie wyszukiwać zarówno zamienniki, jak i części akcesoryjne, których nazwy no czasami są trudne do zgadnięcia. Tutaj są również takie kurioza, jak na przykład szybkoładowarka do magazynków, która wygląda trochę jak prasa do elaboracji. O niej będzie więcej w instrukcji, którą później pokażę. Także tak wygląda pierwszy dokument, czyli katalog części zamiennych karabinu STGW 57, wersja dwujęzyczna. I dalej przechodzimy już do klasycznych instrukcji obsługi, czyli mamy tu podręcznik zatytułowany Sturmgewehr 57 und die Gewehrgranaten 58, czyli broń szturmowa model 57 i granaty nasadkowe model 58, ponieważ ci z Was, którzy już są z tą bronią zapoznani, wiedzą, że jest ona przystosowana do miotania granatów nasadkowych i to zostało również w tej instrukcji uwidocznione. Ta pozycja, którą w tej chwili przeglądamy, jest to podstawowa instrukcja obsługi, którą posługiwał się końcowy użytkownik tej broni, czyli mówiąc krótko żołnierz, któremu została taka broń przydzielona. W związku z czym tutaj, jak łatwo się domyślić, możecie znaleźć informacje o takich bardzo podstawowych, czyli jak tą broń rozłożyć do czyszczenia, do jakiego detalu ona powinna zostać rozkładana zależnie od zakresu czynności, jak broń jest zbudowana, czyli będziecie w stanie nazwać każdą jej część, oczywiście w języku niemieckim. Będziecie w stanie dopasować wszystkie fabryczne akcesoria, załadować broń, zdiagnozować i usunąć podstawowe usterki, które mogą się zdarzyć w trakcie eksploatacji tej broni. No i jest tutaj też trochę ciekawostek, ponieważ oprócz takiej czysto technicznego opisu w broni znajduje się troszkę informacji takich, nazwijmy to, bardziej teoretycznych, czyli na przykład parametry oryginalnego naboju, którym zasilany jest ten karabin, czyli GP11. To jest ten słynny 7,5 mm szwajcarski Gewehr Patrone Elf, włącznie z jego parametrami sprawnościowymi, jego występujące wersje, z którymi oczywiście prawdopodobnie strzelec sportowy czy kolekcjoner nie będzie miał do czynienia. No i dalej zaczyna się taki ciekawy rozdział, w którym pokazana jest technika posługiwania się tą bronią w sensie jej noszenia, w sensie walki wręcz z bagnetem, czołgania się, postaw strzeleckich, czyli postawy, z których strzelec prowadzi ogień, jak posługiwać się bipodem w zależności od rodzaju strzelania, ponieważ ten dwójnóg można umieścić w dwóch pozycjach. One są opatrzone takimi zabawnymi zdjęciami tutaj szwajcarskiego rekruta. No, przydatność tego, powiedzmy, jest, no być może dla kogoś, kto na przykład zajmuje się historycznymi rekonstrukcjami, chciałby to zrobić wiernie, to pewnie tak. No i dalej mamy konkretny rozdział pod tytułem Posługiwanie się przyrządami celowniczymi, czyli po pierwsze prawidłowy sposób celowania, błędy, które można popełnić podczas celowania, czyli obraz przyrządów i skutkujący zmiany skupienia i położenia przestrzeni w celu, celowanie do celów bliskich, do celów odległych, tabele korekcji, zarówno jeżeli chodzi o opad pocisku, jak i na przykład tabele związane z celowaniem do celów przemieszczających się. To również tutaj zostało wszystko dokładnie wyliczone i stabelaryzowane. Z tej instrukcji możecie się tego dowiedzieć, jak regulować przyrządy celownicze. Tutaj macie ten słynny scyzoryk Victorinox z szydłem, bo szydłem się dokładnie reguluje przyrządy celownicze, jak wielka korekta zadana powoduje zmianę punktu trafienia. To wszystko macie tutaj opisane, czyli mówiąc krótko, podstawowa, ale bardzo szeroka i bardzo pełna instrukcja użytkowania tego karabinu we wszystkich możliwych warunkach wraz z bogatą sekcją z ilustracjami. Czyli pozycja pod tytułem Sturmgewehr 57 i to jest podstawowy podręcznik użytkowania tej broni. I on jest oczywiście w języku niemieckim, a co za tym idzie, no niestety oprócz rysunków i zdjęć, jeżeli ktoś się tym językiem nie posługuje, no jego przydatność może być ograniczona, aczkolwiek bardzo polecam nawet osobom nieznającym języka przynajmniej przeglądnięcie tej pozycji, ponieważ no ona fantastycznie opisuje sposób, w jaki ta broń jest zbudowana i pracuje. Natomiast jeżeli ktoś posługuje się językiem angielskim, ma do dyspozycji jeszcze dwie pozycje, mianowicie jest to instrukcja do karabinu P57, czyli cywilnej wersji karabinu STGW 57, która była sprzedawana zarówno w Szwajcarii, jak i w Stanach Zjednoczonych i na rynkach europejskich. Jest to instrukcja, która nieco przypomina tą pierwszą instrukcję oryginalną w języku niemieckim, natomiast ona jest niestety już w stosunku do niej zubożona. Tutaj ta instrukcja nie jest aż tak bogata w elementy dotyczące techniki i sposobu funkcjonowania. Tutaj nie macie tylu rysunków już, ale macie na przykład opisane w prosty sposób korektę przyrządów celowniczych, więc nie jest ona taka zupełnie bezużyteczna. O, znowu, znowu zobaczcie, macie mój ukochany Victorinox i regulację bębna. W związku z czym również jest to pozycja, która może się okazać posiadaczowi, czy też przyszłemu posiadaczowi takiego karabinu przydatna. Ona, tak jak mówię, nie jest tak duża jak ta poprzednia, natomiast jej przydatność, powiedzmy, że w warunkach nieposługiwania się językiem niemieckim również jest dosyć duża. Kolejnym odszczepem tej instrukcji jest to instrukcja występująca w postaci strony web na stronie Swiss Rifles, która opisuje karabin SIG AMT. AMT jest to wersja tego karabinu przeznaczona, głównie ona była sprzedawana na rynku cywilnym w Stanach Zjednoczonych w kalibrze 308 i ona w większości elementów odpowiada, ta broń odpowiada SIG-owi 510, czyli STGW 57. Tutaj są drobne konstrukcyjne detale, natomiast sama komora zamkowa, mechanizm spustowy, lufa jest nieco krótsza chyba. W każdym razie jest to w postaci takiej strony instrukcja i można sobie tą instrukcję przeglądać. Tutaj co prawda te reprodukcje rysunków są no nieco gorszej jakości, no i oczywiście elementy, które różnią tą broń od STGW 57, czyli na przykład przednie łoże, które tutaj jest wykonane z drewna, a w oryginale mamy tą osłonę taką, ten Mantelrohr cały, czyli tą dziurkowaną rurę i taki neoprenową nakładkę. Tutaj tego oczywiście nie ma. Natomiast jak najbardziej ta instrukcja dla osób nie posługujących się językiem niemieckim w zakresie podstawowej obsługi broni jak najbardziej również może okazać się przydatna, czyli instrukcja PE, przepraszam, nie PE57, bo PE57 to jest cywilna wersja STGW, SIG AMT i również jeżeli byście poszukiwali jakichś informacji czy detali dotyczących STGW, to jeżeli będziecie przeszukiwali web pod kątem AMT, również możecie znaleźć przydatne informacje. No i na koniec klejnot w koronie dokumentacji wszelakiej, która jest do tego karabinu dostępna, o której wielokrotnie mówiłem i posługiwałem się w swoich materiałach. Mianowicie jest to książka Sturmgewehr 57 Anleitung für Waffenmechaniker, czyli podręcznik rusznikarza do karabinu STGW 57. W sieci jest dostępna bardzo ładna, zarówno na swisswaffen.com, jak i na stronie Jena, czyli Forgotten Weapons, są reprodukcje tej książki. Ona w dobrej jakości, w dobrej rozdzielczości, o dziwo zupełnie nie wiem po co w kolorze, została skserowana. I ta książka, proszę Was, zawiera absolutnie wszelkie detale dotyczące konstrukcji tej broni, wszelkich czynności rozbiórkowo-naprawczych, które moglibyście chcieć w tej broni prowadzić, włącznie z opisaniem technik, z opisaniem narzędzi, z opisaniem sposobów regulacji, z opisaniem sposobów wymian, diagnozowania usterek, sposobów regulacji mechanizmu spustowego, jak dobierać rolki w zależności od zużycia gniazd rolek opóźniacza, montaż i demontaż, regulacja każdego elementu. Tutaj macie ten słynny bębnowy celownik wraz z jego rysunkiem. Zobaczcie, jaki on jest skomplikowany. To jest więcej części niż w Glocku. Tutaj są elementy akcesoryjne, czyli bagnet, kolba. Wszystkie opisy są bardzo w taki dokładny, nawet nie powiedziałbym niemiecki, tylko szwajcarski sposób po prostu zrobione. Także każdą z tych czynności, naprawdę przechodząc krok po kroku tą instrukcję, można bez problemu wykonać i można absolutnie wszystkie problemy, które mogłyby się Wam zdarzyć podczas diagnozowania usterek w takiej broni, wyeliminować za pomocą właśnie tego podręcznika, czyli STGW 57 Waffenmechaniker Anleitung. I to jest według mnie najważniejsza pozycja, która do tego karabinu została wytworzona. Jak najbardziej każdemu nabywcy i potencjalnemu, i aktualnemu posiadaczowi ją polecam. To wszystko w tym odcinku, to wszystko w cyklu o karabinie STGW 57 na ten moment. Przydatne linki macie zgromadzone pod tym materiałem, tak żebyście mieli w jednym miejscu kompendium wszystkich informacji dotyczących tego karabinu. W razie pytań proszę o komentarze, postaram się w miarę możliwości na wszystkie odpowiedzieć. To wszystko, pozdrawiam.